Słuchajcie, sto dwadzieścia tysięcy przebiegu. No i pompa wody siadła. Bo tego nie widać teraz, jak ja ruszam. Widać czy nie widać? A nie widać tego. Nie widać, o. Jakie ruchy ma pompa wody. Więc zobaczymy teraz. No nic. W sumie niedużo, niedużo roboty jest. Tak powiem szczerze. Przy takim Hyundaiu. No ale, ale trzeba coś tam porobić. Tutaj są nakrętki. Wróć śruby. No i teraz czeka do tego, żeby zleję sobie tutaj płyn z termostatu. No i będę cisnął dalej z tematem. Hmm. No dobra. Zabezpieczę tylko jeszcze te wsuwki, to ja w ogóle powkładam, żeby one nie dostały się tego, żeby nie zaśniedziały, bo po co? To się zdejmuje bardzo prosto. Tutaj należy tylko nacisnąć. To ładnie schodzi, więc nie ma tematu. No i tutaj jest alternator i to jest czujnik położenia wałka. No i tak to wygląda sytuacja. Myślałem, że to jest alternator, ale niestety, albo niestety, jak to się mówi, no tylko musiał szukać teraz pompy.